Co? A, o, brawo. O, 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 o.
Focaccia gotowa. Tak naprawdę dwie focaccie. Pięknie wyrośnięte, ale uwaga, nie pieczemy ich w domu, tylko zabieramy je ze sobą. Gdzie jesteś, bejbuś?
Co? Dzień dobry. Co tam? Co? Co robisz? Hello. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, jestem Meru. Jestem Sylwia. How do I look? Pięknie?
Pięknie.
E, komentujesz. Pięknie, nie pięknie, komentujesz. So you take one or both?
Tak. Y, jak zabierzesz dwie, to bierz dwie.
Dwa? Jeden.
Tak.
Dwa?
Ja wezmę jedną.
Okej.
A, no to weź dwie.
Sylwii make bardzo dobra focaccia. A, idzie.
Hejka kochani!
Dobry, dobry, dzień dobry.
Witamy na kolejnym filmiku na naszym kanale.
Jestem Meru.
Jestem Sylwia.
Indyjska rodzinka. E, do widzenia. No. E, dobra, no. no. E, dzień dobry.
Jedziemy dzisiaj na wieś, na żniwa. Meru planuje jeździć kombajnem.
Nie mam uh, issue. I drive car, I drive, you know, bike, combine, nie problem.
Musieliśmy zatrzymać się na chwilę, bo wstawiamy TikToka, a tutaj był dobry zasięg.
Dobra network. Usually I think Poland place, our area is where the network is not. Everywhere else there is good network.
Tak, gdzie my jesteśmy, nie ma dobrego zasięgu. Więc teraz no, łączymy się ze światem.
Mm, it's a bit mad like that.
Zapraszamy Was na TikToka.
Watch on TikTok, follow us. TikTok, Indyjska Rodzinka.
Polsko-indyjska rodzinka.
Polska Indyjska Rodzinka.
Zapraszamy.
Praszam.
Zaniesiemy focaccię do domu i wrzucimy ją do piekarnika, a później znajdziemy mojego brata gdzieś na polu. Jeszcze nie wiem, gdzie on urzęduje, ale gdzieś go na pewno znajdziemy i może zabierzemy mu też focaccię, żeby sobie zjadł.
Dzień dobry.
Każdy dostał rzeczy. Mama jeszcze ciasto wzięła z domu. Nasza focaccia, zobaczcie. Widzicie, jak się pięknie rusza? Jeszcze bardziej urosła w samochodzie. Dobra, wchodzimy do środka. Dzień dobry! Lucky! Nie mam żadnych rąk. Cześć, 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 cześć.
Niesiecie, dziewczyny.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Proszę bardzo, trzymać.
O matko, co to za pyszności.
Focaccia, ale trzeba upiec.
Loszczy.
Próbujesz cukierki?
Makaronu wam
Te już próbowałam.
Te już próbowałaś, te czarne. I jeszcze rurki. Od wujka.
Are these really sour or?
You can try it.
Serio? Karnie?
Ja lubię cytrynę i ją samą, więc to nie jest dla mnie kwaśne.
Cytryzyna, a słod, słodne, słodka. Cukier, a cytryzyna.
<laughs> I co, nagrywa się?
Cześć. Cześć, lubię was bardzo. Patrzcie, co mam. Jestem z rolkami i bardzo umiem już jeździć na rolkach, więc was kocham, pa.
Robimy teraz chlebek, znaczy kończymy robić chlebek, tak Oliwia?
Tak.
Więc szykujemy czosnek. Czekaj.
Ja wam się pokażę, kto jest operatorem. Cześć.
Operator kamery.
Tak, operator.
Dobra, umiesz obierać czosnek?
Nie.
A chcesz się nauczyć?
No, mogę. Jestem operatorem i tutaj dzisiaj wszystko nagrywam.
Po trochu, po trochu.
Ale zaraz Sylwia będzie mi je nagrywać, jak ja kroję. Proszę zobaczyć, meru. Wow.
Na razie nożem nie. Bierzesz sobie taki jeden czosnek i widzisz, tu jest taka skórka.
Po jednym.
Zdejmujesz tą skórkę, no.
Właśnie kończę kroić.
Ale pięknie kroisz.
Bardzo dużo much od tych jabłek.
Kto cię tak nauczył kroić?
Mama.
Mama? O, musimy to teraz przesmażyć na...
Patelni.
I na... Ma... Ma... Maś...
Lance.
<laughs> Maślance? <laughs> Maśle!
Maśle.
Hejka! Ona jest takim tulniśkiem. Trzeba ją dużo kochać, głaskać. O, cię nastawia na głaskanie, tak? A jak się nie głaszcze, to się denerwuje. Zobaczcie. Trzeba głaskać.
Co? Nie? Nie? A, o, brawo. O, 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 o. A, no, nie polski, tak?
Nie polski. Mus malinowy.
Ja to nie wiem, czy
O, lala. Pięknie. Dziękuję. A, jeszcze rozsmarować trzeba. Dziękuję pani. Proszę. Dobre.
Happy.
Matko, <laughs> ale się kurzy. Ale jak pachnie! Beboś!
Co?
It's so dusty, but it smells so nice.
Smells like petrol. <laughs> Some smells like combine.
Nie. <laughs> No dobra, z tyłu jak teraz przyjechał, czuć paliwem, ale z przodu czuć taką y, roślinnością. Ile miłości, ile miłości.
It's very high maintenance.
Mama nie.
Co?
Musisz normalnie z wujkiem mówić.
Mama.
Po polsku.
Baba nie.
Po polsku.
Mama nie ma.
Po polsku.
<laughs> What new language?
Mama nie ma. Mama
Panie, gdzie pan wlazł?
Muszę sita otworzyć, a żeby widział, ile otwieram.
Dobra, jedziemy.
Niech się trzyma i...
Dzień dobry! Au!
Dzień dobry. How was it?
Uh! Gorąco!
Gorąco?
Bardzo gorąco. Bardzo gorąco! Klima nie działała w środku i było mega gorąco. Ale fajnie, naprawdę fajnie. Adrian znów coś sprawdza. Kosimy, e, proszę Państwa, pszenżyto. Działa? Działa?
Działa i to cały czas działa.
I jak Ci się podobają żniwa?
O, bardzo dobra. Uh, you know, like London was really nice, and uh, you know, I really enjoyed my stay in London. But um, Poland is like so different. It's like it's such a beautiful mixture of like you know countryside and family values, and you know, just just like life is a little bit slower here, and uh, I really like it.
Tak.
It's it's bardzo dobra. Today we are cutting a la a la Monka, a la Rai <laughs> mix mix. I don't know what it is called.
Pszenżyto.
Pszenżyto?
Tak.
Co pszenżyto?
Zobaczcie, plony się już kładą. Widać to bardziej na takiej dużej powierzchni. I właśnie mój brat Adrian tłumaczył, że ze względu na wiatry i deszcze niestety to już się kładzie i musi dzisiaj szybko kosić, bo później będzie jeszcze gorzej i jeszcze bardziej się po prostu położy i to utrudni mu robotę. My mieliśmy teraz się przejść, bo on nas odstawił tutaj na końcu pola. Mieliśmy się przejść, żeby go tam złapać na końcu, a ja już widzę, że on z powrotem wraca. No naprawdę szybko mu idzie. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale może poczekamy na niego i <laughs> pojedziemy razem. Jak byłam mała, to ja wiele wakacji spędzałam z moim bratem i powiem wam, że on od dziecka bawił się w rolnika. Od dziecka. I ja pamiętam, wiele razy mówiłam do cioci, że o ciociu, on się nie chce ze mną bawić, on tylko chodzi na łąkę i bierze ten swój taki zabawkowy traktorek i kosi, i kosi, czy tam kombajn, bo kombajnem się chyba kosi, tak? I kosi, i coś tam robi, a on się nie chce ze mną bawi. Więc na początku to była taka jego zajawka za dzieciaka, a później stało się to rzeczywistością tak naprawdę. Zobaczcie na Bejbusia. Robi zdjęcia. A Adrian już jest tam, już go widać. Adrian jest faster than us.
<laughs> We're quite slow.
Adrian już wraca, a my jeszcze nie doszliśmy do końca. A to tylko dlatego, że Bejbuś jest instagra, inst, instagramerko, instra, instra, instaga, insta, <laughs> matko.
Instagrammer.
<laughs> Tak, tak.
Instagrammer? That's what you wanted to say?
Kto do nas biegnie? Tęskniłaś? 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 O, tęskniłaś.
Bym chciała zdjęcie takie w tym i na tapetę.
Co, w słoneczku?
Zdjęcie takie w słońcu i na tapetę.
Smilki. Dobra. No. No ładnie.
Ała!
A co my tu mamy?
Pszenicę.
Pszenicę, pszenżyto.
Czy nie wiem, co to jest? <laughs>
Jedziemy? Jedziemy, rolniku mały? Oliwia?
Jedziemy.
Wracamy na focaccię teraz.
Oh yes.
Kto będzie jadł focaccię? Ręka do góry?
Focaccia.
Same ręce do góry, super.
To jest dobre.
Oliwia, to są kosztele?
Tak. O! Mam dobre.
Dobra.
I plucked that one.
O,
Kto chce spróbować?
jeszcze zielonkawe.
Jabłuszko teścik.
Jabłuszko umyjemy w domu. O, umyjemy w
<laughs>
Nie no.
domu i wcinamy. Proszę.
Dziękuję.
Chodź, chodź, chodź. Ale pachnie. Chcesz spróbować? Tak? To kroimy, co? I jak? Jestem teraz na sesji u pani kosmetyczki. Pokaż, jakich kosmetyków używamy tutaj niżej. Tak. Co to, puder? Puder. Puder czy podkład?
Podkład.
Podkład. O! Co ty jesteś w rolkach? Zobaczcie, jaki serwis. Pani tutaj kosmetyczka, która mnie maluje, dojezdna. <laughs> Jeździ z jednego kąta do drugiego.
Najlepsza kosmetyczka w życiu.
Mhm. Och, nie tak mocno, pani kosmetyczko, bo będę mieć siniaki.
Przepraszam pani bardzo.
A pani to tak cały dzień pracuje?
Do wieczora, do pierwszej.
Do wieczora. Do pierwszej w nocy?
Oh.
O! <laughs> Dziękuję, pani kosmetyczko.
Dobrze, do widzenia.
E, o, do widzenia! Bez zapłaty?
E, do pota.
E, to proszę. Pa! Pa, pa!
Pajo jajo.
Bajo jajo!